Czy istnieje obecnie piłkarska rywalizacja, która wzbudzałaby na całym świecie większą ekscytację niż mecze Barcelony i Realu Madryt? Każdy, kto dziś zasiądzie na trybunach, może czuć się szczęściarzem. Szanowni Państwo, witamy z Santiago Bernabeu, terenu Realu Madryt, na którym gospodarze podejmą starego, dobrego rywala, Barcelonę. Oba zespoły należą do ścisłej czołówki. Spotkanie powinno, ba, musi dostarczyć nam nie lada emocji, a mecz komentować będą Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski.
Dzięki, Tomku. Królewscy z pewnością pójdą na całość, żeby dobrze wypaść przed swoimi fanami. Ale i Barca na pewno nie odpuści i da z siebie wszystko, żeby zwyciężyć w tym spotkaniu.
Realizator pokazuje nam teraz wyjściową jedenastkę Realu Madryt na ten mecz.
W tym meczu ich wybór padł na cztery dwa jeden trzy. Jest to dość uniwersalne ustawienie, które zapewnia mocny potencjał ofensywny bez uszczerbku na formacji defensywnej. Sporo jednak zależy od środkowych i ich zaangażowania.
Spójrzmy, jakim składem zagra dzisiaj Barcelona.
Sztab szkoleniowy stawia dziś na formację cztery cztery dwa z defensywnie usposobioną dwójką w środku pomocy. Wydaje się, że pomysłem na ofensywę jest gra bezpośrednia.
Rozpoczyna Barcelona. Przed nami, miejmy nadzieję, widowisko w rozmiarze X X L. João Neves, Luis Hall, W swoim ostatnim meczu Barcelona wygrała z Realem Betis. Czy spodziewasz się jakiegoś konkretnego scenariusza, Jacku?
Ale teraz będzie szansa, musi to strzelić.
Niezły, przemyślany atak. Nie do wiary! Wybronił to! To było wzorowe uderzenie głową, mocne, mierzone, ale jakimś cudem bramkarz był jednak górą. No, pozostaje mu pogratulować. Dobrze teraz bramkarz. Brawo on! Skrzydło odkryte, tędy teraz rusza akcja. I teraz zbiega do środka. Próbuje teraz znaleźć miejsce na strzał. Jude Bellingham. Valverde. Teraz ruszy do przodu. Nie może wybić. No nie, bramki nie będzie.
Cóż, z taką celnością trudno będzie o gole.
João Neves. Jest miejsce wzdłuż bocznej linii. Może tutaj pociągnąć naprzód. Tak, proszę Państwa, gol! Tym trafieniem melduje się w protokole sędziowskim. Mamy otwarcie wyniku meczu.
Wszystko zaczęło się tutaj od świetnej centry. Potem pozostawało tylko to wykończyć. Główka bez podskoku załatwiła sprawę. Szybki, precyzyjny strzał, który trudno obronić.
Jak zareaguje Real Madryt na stratę bramki? Dyskusje na temat sytuacji tego zawodnika rozpalały ostatnio internet do czerwoności. Dzisiaj zagra przeciwko staremu klubowi. Jak sądzisz, jak zareagują kibice?
Cóż, rozstanie nie było szczególnie głośne. Ot zmienił barwy klubowe jak wielu innych. Jeśli nie będzie prowokował trybun, nie powinno dojść do żadnych ekscesów.
João Neves. João Neves. Gvardiol. Haaland. To było dobre podanie.
Teraz Haaland. Nie, tu już się nic nie wydarzy. Odzyskują posiadanie. Joško Gvardiol. Nico Williams. Świetnie teraz przekazują sobie piłkę. Szukają szansy na pod... Nico Williams, to musi być bramka! Valverde. Widzimy, że będą grać o minutę dłużej. Gwizdek sędziego. I kończymy pierwszą połowę dzisiejszego meczu na Santiago Bernabeu. Publiczność dała się porwać tym występem. Ciekawe, czy w drugiej połowie utrzyma taki poziom.
Tomku, prowadzą i zawdzięczają to właśnie jego trafieniu, więc nie sposób się przyczepić do tego, jak
Kibice Realu nie mają powodów do zadowolenia po pierwszej części meczu. I liczą pewnie, że ich drużyna pokaże pazur po przerwie. Swift. Mamy informację o bramce na Estadio de Montilivi.
To kolejne trafienie dla Villarrealu. Daje im to prowadzenie dwa do zera. Mija czterdziesta dziewiąta minuta.
Bardzo dziękuję za informację. Posyła piłkę koledze w polu karnym. Jest tam mnóstwo miejsca. Aj, było blisko. Aż szkoda, ale to był dobry strzał.
ten wolej mógł zakończyć się bramką. Parę centymetrów obok i piłka leciałaby w światło bramki.
Guerrero. Przetrzymują piłkę, hamują tempo meczu, nigdzie im się nie spieszy. Rywale zostawili Barcelonie dużo wolnego miejsca na skrzydle. Piłka zmierza do Haalanda. Wybija bramkarz, ale piłka nadal w grze. Gol nie będzie uznany. Gwizdek. Wcześniej podniesiona chorągiewka. Muszę zobaczyć na powtórce, czy faktycznie był spalony.
Ja go widziałem, choć było tak na granicy.
Valverde. Huijsen. Federico Valverde. Czekaliśmy na potwierdzenie, no i doczekaliśmy się. Transfer tego zawodnika właśnie dopięto. I co ty na to?
Miał podobno inne oferty, ale zależało mu na transferze do tej ekipy. Myślę, że będzie sporym wzmocnieniem i szybko wkomponuje się w skład.
João Neves wybija piłkę. Dala zagrożenie.
Dobra, skuteczna interwencja obrony, bez Błędnego kombinowania wybija tę piłkę i oddala zagrożenie.
Teraz może być groźnie. I Lamine Yamal. Valverde. Niebezpieczeństwo zażegnane. Atak powstrzymany. Haaland. Guerrero. Po tym wybiciu będzie wrzutka z autu. Pokazuje się dziś z dobrej strony, ale schodzi z boiska przed końcem spotkania. Camavinga z piłką.
Czasu coraz mniej na zmianę wyniku, ale Real u siebie na Santiago Bernabeu zawsze jest groźny. Kibice w Madrycie o tym wiedzą i próbują tym kapitalnym dopingiem zmotywować swoich ulubieńców.
Ferran Torres. Teraz tylko dobrze przeprowadzić akcję. Nie mogą tego zmarnować. Mogą teraz wyprowadzić kontratak. Może zabić ten mecz! Ładnie teraz broni, odbija piłkę daleko od bramki. Bramkarz teraz niecelnie, rywale przy piłce. Uwaga, ma szansę! Sędzia kończy mecz. Barcelona dopisuje sobie tym samym trzy punkty.
Przyzwoity mecz, po którym nagrodą za tę jedną bramkę strzeloną więcej będą trzy punkty w tabeli ligowej.
To był naprawdę dobry występ. Zbierze solidne noty po tym spotkaniu.
Dobra postawa w dzisiejszym meczu, strzelona bramka, która dała zespołowi prowadzenie, a i w innych akcjach udało się sporo krwi napsuć obronie drużyny przeciwnej.